Jest niedziela i nie mam pojęcia, jak do tego doszło, ale jest godzina 12, a ja dopiero wstałam. Wow. Dobra, trochę podkręciłam, jest 11:30. Wydaje mi się, że po prostu musiałam odespać wczorajszy dzień, bo naprawdę miałam potwornie zły humor. Ja miałam jakieś załamanie nerwowe. To był stracony dzień, w sumie byłam cały dzień w piżamie. Także muszę się dzisiaj ogarnąć i wrócić do życia. Mam taki plan, żeby pojechać do rodziców, czyli wybrać się na Mazurki w tym tygodniu. Myślę, że nawet wyglądam jak człowiek po wczoraj, a nie byłam na imprezie, przysięgam, bo tak jak już wam mówiłam, ja od jakiegoś <laughs> czasu nie imprezuję, więc każdy tak czasem ma. Mamy prawo mieć gorszy dzień. Mój był wczoraj. Także dzisiaj wracamy trochę do żywych. No i zabieram się za sprzątanie kuchni. Moje ulubione. Jak źle wstawię pojemniczek do zmywarki i po prostu potem widzę, co w tej zmywarce się działo. W czwartek był u mnie mój przyjaciel, odwiedził mnie, byliśmy nawet w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, co widzieliście może na Reelsie, jeżeli ktoś mnie obserwuje na Instagramie. I mam takie dwa kufle w domu, totalnie różne, ale piliśmy sobie piwko zero, bo oboje nie pijemy za bardzo alkoholu. No ale wiecie, z kufla zawsze lepiej smakuje, nie? Ten płyn świetnie nadaje się do mycia powierzchni tłustych, czyli kuchni właśnie, bo wszystko jest zawsze w tym tłuszczu. Naprawdę mega polecam, super wszystko schodzi i jest cudownym odkryciem moim. Myślę, że nagram weekly vloga, bo moje takie codzienne życie już widzieliście. Ten tydzień trochę tak będzie wyglądał, że tylko praca, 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 nic więcej nie planuję. Może jakiś mały wypad do Action, ale nie wiem, czy to będzie jeszcze właśnie w tym tygodniu. Pojechać sobie zobaczyć, wiecie, jakieś nowości, może coś na święta, ale wybieram się w tym tygodniu do domu, do rodziców, bo mój tata niedługo ma urodziny i moja mama imieniny i w ogóle bardzo chcę ich odwiedzić. Mega stęskniłam się za moim psem i czuję, że bardzo go potrzebuję w swoim życiu, chociaż na chwilę, po prostu to jest mój terapeutyczny pies, a ja mam ostatnio jakiś gorszy czas, więc uważam, że totalnie potrzebuję takiego wyjazdu właśnie do domu rodzinnego, żeby ich wszystkich zobaczyć, spotkać się z moją rodzinką. Ja zabieram się za sprzątanie domu, bo tak jak widać w tle stoi tam straszydło, czyli suszarka z ubraniami. No i wypadałoby tak trochę ogarnąć w tym mieszkaniu, no bo wczoraj mi się nie udało, a sobota jest takim trochę dniem sprzątającym.
Muszę włączyć sobie jakąś muzyczkę, to wtedy szybciej mi pójdzie, zawsze tak to działa. Ostatnio już mam fazę na to, żeby słuchać cały czas świątecznych piosenek, <laughs> także jest już połowa listopada i ja totalnie jestem zakochana w świątecznym klimacie. Nie mogę się doczekać śniegu, bo strasznie denerwuje mnie ta <clears throat> smutna pogoda za rogiem. W ogóle mam jakieś <clears throat> trochę przeziębione gardło. Ale planuję dla Was właśnie nagrać pogadankę o pobycie w Warszawie i tak dalej, o tym wszystkim, jak to wyglądało, cała moja przeprowadzka, także zapraszam Was do oglądania tamtego odcinka. Ja też bardzo lubię jeszcze jeden z tych takich małych olejów z czarnuszki, albo taki Dr. Plex teraz jest. I ten Dr. Plex jest świetny, jak mam być szczera, chyba jednym z moich ulubionych, ale zaginął mi właśnie w akcji, nie wiem, nawet nie widziałam go już przy sprzątaniu. Szybciutki skincare, żeby mieć gotowe pod makijaż, bo zaraz będę się malować, żeby nagrywać Wam ten drugi odcinek. Bardzo często chodzę bez makijażu, bo lubię. I bardzo się cieszę, że udało mi się tak tą moją twarz całkiem ogarnąć. Niestety na moje tam różne problemy muszę brać hormony i one mi tutaj troszeczkę o z tej i z tej strony dojechały w ostatnich kilku miesiącach. Właśnie we wtorek mam wizytę u dwóch lekarzy tego samego dnia z moimi lekami i z moim żołądkiem i jelitami, także zobaczymy, co tam wyjdzie. Muszę na pewno właśnie powiedzieć o tym, co się dzieje z moją cerą i że się bardzo źle czuję na tych lekach, które aktualnie mam, także pewnie będziemy je zmieniać. Mam nadzieję, że na tych kolejnych będę czuła się lepiej. Myślę, że kobiety zrozumieją, że jest to dosyć problematyczne, a ja choruję na bardzo bolesne miesiączki i diagnozuję się pod kątem czegoś poważniejszego. W Polsce jest to trudno dostępne i ciężko jest kobietom z bolesnymi miesiączkami się zdiagnozować. Niestety. Taka pani uroda. Au, jaka niewdzięczna skorupka. Bardzo ambitnie dziś śniadanie, godzina nie wiadomo która, bo już bliżej 13, a ja dopiero jem śniadanie. Trochę biedne kanapki, ale nie biedne. Dobra, cebulinka się już tam pali, więc zmniejszamy. Sobie wlewam jajo. Tak wygląda moje śniadanie, ale jeszcze uwaga, tajemniczy składnik. Kocham jeść jajecznicę z ketchupem. Voila. Jeszcze nie zrobiliśmy sobie herbatki, a chcę Wam powiedzieć, że ta herbata, wypiłam już jej trochę, jest przepyszna. Jeżeli ktoś lubi białą herbatę, to totalnie polecam. Ja ją piję czasem z miodem, czasem nie. Akurat mam ochotę na miód.
Oglądam The Voice of Poland powtórkę, bo wczoraj nie oglądałam. Idealna. Boże, to jest... Ja kocham białą herbatę i ta po prostu jest tak dobra. Tak. Skincare zrobiony, teraz będę robić make-up w telefonie. <laughs> Także zobaczymy, co to z tego wyjdzie. W ogóle zdarzyło wam się kiedyś coś takiego? Jakby to samo z siebie pękło, ja nic z tym nie robiłam. Po prostu któregoś razu to otworzyłam, a to było pęknięte. Mam nadzieję, że mi nie wypłynie nic przez to. Ale dziwnie. Szczerze, pierwszy raz w życiu to robię. Mam nadzieję, że jak podejdę do lustra, to się nie rozpłaczę. Chyba zaraz sobie jednak przyniosę lustro. Czuję się jak upośledzona. <laughs> Może taka jestem po prostu, nie? A nie tylko tak się czuję. Nie, no to się tak nie da. Podziwiam dziewczyny, które tak potrafią. Wow. Wow, wow, wow. Ja powiem wam szczerze, że wracając na YouTube'a, nie sądziłam, że będzie mi to sprawiało aż tyle fanu. Naprawdę. Ja się boję tego, co to wyjdzie, ale dobra. Dobrze, że później też będziecie mnie widzieć w kamerze, to nawet jak ten make-up mi nie wyjdzie, to spoko. Mam nadzieję też, że Wam się to podoba po prostu, co tworzę i że miło spędzacie czas. Bardzo naprawdę jaram się każdym jednym wyświetleniem pod moim filmikiem, pod moim shortsem, pod moim reelsem. Max też mocno pcha ten pomysł do przodu, mówi, że super, bo ja jakby... To ja go trochę zachęciłam do tego, żeby to on tworzył swojego YouTube'a. On był bardzo na nie na początku, mega, mega go krępowało to. Widzę, że powoli coraz lepiej czuję się z kamerą, bo na początku to... Dzikus. Boże, te linie są w ekranie i nie widzę. Teraz muszę się mocno skupić. Oj, obawiam się, że ten bronzer to będzie jedna z moich porażek nakładanych, ale dobra. Spróbujmy. Tak, i właśnie to ja byłam jakby tym motorem napędowym Maxa, żeby zaczął to tworzyć. Nie, no to będzie jakaś porażka. Ja już to widzę. Tu jest tego za dużo, tu jest tego za mało. Ciul w to. <laughs> Co to jest? Ja się nie nadaję do malowania w telefonie po prostu. What the fuck. Dobra, zaraz to zblendujemy, będzie dobrze chyba. Posłuchajcie, oby w kamerze dobrze wyglądało. Nigdzie dzisiaj nie wychodzę raczej. Chociaż mój chłopak jednak wraca z KSW, bo był w Gliwicach na KSW ze swoim przyjacielem, kolegą, nie wiem. Pewnie też znacie go z YouTube'a. Czy znacie? Wy na pewno nie znacie, bo myślę, że ludzie, którzy tutaj trafiają, to w ogóle nie są ludzie, którzy kochają sport i rower. <laughs> Czemu mieliby? Ale może. Teraz wszyscy kochamy rower. Kurde, chyba nie tak źle to wygląda.
Ja nie jestem jakimś specem makijażowym, ale ogólnie coraz bardziej lubię się malować i jestem też mega ciekawa innych totalnie kosmetyków. Co ja robię ze sobą w tej kamerze, to ja się boję założyć ten róż, że będę po prostu jak ta bluza. Chociaż mój jest beżoskwiniowy. Tak mi moja przyjaciółka poleciła. Ogólnie uważam, że róże i tak dalej nadają mega, mega dużo świeżości, lekkości w ogóle. Ja lubię sobie tak na nosek dać. Dobra, dupnę sobie jeszcze tu trochę. Dam se, a co? Dam se. Nie, ja to muszę się z lusterkiem malować, to już jest potwierdzone właśnie teraz. Czas na rzęski. Brwi, przepraszam, brwi. Właśnie produkt do brwi, oh shit. Ja tu nic nie widzę. Oh my godness. Meksyk. Ja jeszcze jestem trochę niedowidoma. Niedowidoma jestem. <laughs> Niedowidząca. Oh shit. To jest... Nie, to trzeba iść do lusterka zrobić przecież, bo to masakra. Czekajcie, ja tu jakieś mini lusterko mam. O, nie jest tak źle. Czyli co, jak zawsze, po prostu ja w siebie nie wierzę. Ja w siebie nie wierzę. Ej, w ogóle tak widzę w tym lusterku ten make-up, to on nie jest taki zły. Dobra. Rzęsy i gotowe. W ogóle ciekawa jestem, czy ktoś z Was kiedyś był na takim kursie. Ale na takich warsztatach może bardziej, nie wiem. Ale mnie to mega podjarało ostatnio. I mi się przeszło. Kogoś, kto by też mi pokazał, nauczył mnie malować mnie. Wiecie, o co chodzi? Że po prostu taki makijaż, który według jakiegoś speca będzie mi mega pasował. I podkreśli moją urodę. No bo ja się maluję tak na czuja tak naprawdę, tak jak mi się wydaje, tak jak widziałam w internecie, tak jak się dobrze czuję. No i to też jest mega ważne, oczywiście, jasne. Ale mam wrażenie, że mam totalnie asymetryczną twarz. I jedną stronę dużo bardziej lubię od drugiej malować w ogóle. Mam wrażenie, że nawet oko jest mi łatwiej pomalować z tej jednej strony. Raz właśnie w moim rodzinnym miasteczku się malowałam na ślub mojej siostry, jak byłam u niej świadkową. No i powiem Wam, że tamta dziewczyna, tamta makijażystka zrobiła coś pięknego. Mega fajnie się w tym czułam. Było to właśnie takie delikatne, jak ja lubię, bo ja nie lubię mocnych makijaży. Ja w ogóle nie lubię za bardzo doczepianych rzęs, nie lubię takich rzeczy na sobie. Mam wrażenie, że od razu zaczynam tak bardzo plastikowo wyglądać, ale no wiadomo, upodobania są różne. I to jest tylko moje zdanie, ja nikogo nie chcę tym obrażać oczywiście.
I lubię tą taką naturalność w sobie mimo wszystko. Ja wiecie, mam mega małe usta, nosek mam też mały tak naprawdę i w ogóle. Więc wydaje mi się, że taki mocny makijaż, takie mega mocne podkreślenie oka sprawia, że jakoś to wszystko tak się gubi i nie pasuje do mnie, więc nie wiem. Ja zadowolona, świetnie się czułam, to było przede wszystkim ważne. No i każdy mówił też, że bardzo ładnie wyglądałam. A myślę, że to, że ja się dobrze czułam, też sprawiało, że ludziom się to bardziej podobało, no bo wiecie, pewność siebie, blamta siamta. Koniec gadania przy malowaniu. Kochani, wyszłam właśnie od lekarza i okazuje się, że wynik jest pozytywny, mam Helicobacter. W sumie się cieszę, bo w końcu diagnoza do przodu. Także idziemy po to. Czułam, że coś jest nie tak. Troszkę się rozpadało, ale idąc właśnie tutaj <laughs> do lekarza, zauważyłam taką super budkę z jakimiś takimi słodyczami domowej roboty, wypiekami. Także właśnie wezmę chyba sobie i mojej kuzynce coś, bo zobaczę się z nią zaraz w biurze, więc idę coś wybrać. Widzicie, tak jak Wam mówiłam. Mówiłam Wam już bądź nie, ale jak chodzę do biura, to jak wracam do domu, to jest właśnie godzina 19. Zamknijmy okno, żeby było coś słychać. To był bardzo ciężki wtorek. Przed pracą byłam u jednego lekarza. W trakcie pracy musiałam na chwilkę wyjść. Na szczęście dostałam zgodę na szybkie badanie, które przełożyli mi z piątku. No i powiem Wam, że chyba w końcu wiem, co mi jest z moim żołądkiem i z moimi jelitami, bo wyszło na to, że mam bakterię Helicobacter, o czym mówiłam Wam już wcześniej, po tym jak tylko wyszłam po badaniu. Z jednej strony się mega cieszę, bo wiem w końcu, co to jest i jak to leczyć i że to nie jest takie najgorsze. I popracowałam sobie dzisiaj właśnie z osobami z teamu, było super. Jutro też się tam wybieram. A na weekend razem z Maxem jedziemy do mojego taty, do mojej rodziny na Mazury. Będziemy robić mu niespodziankę, że przyjeżdżamy, bo ma mój tata urodziny. No i chcemy po prostu zrobić mu taką niespodziankę, że niesiemy mu może jakiś mały torcik, ciasto, świeczkę. Zobaczymy, co się uda, bo Max nie może zostać dłużej, a mój tata ma później troszeczkę urodziny, ale będziemy świętować je właśnie w weekend, jak przyjadę. Dziś w ogóle był mega dziwny dzień, też z tego względu, że rano jak szłam do pracy, świeciło słońce i była piękna pogoda, a teraz jak wracałam, to taka chlapa i zimno i jestem cała mokra, bo oczywiście mój autobus spóźnił się 20 minut. I nie uwierzycie, jaką robię sobie kolację, zaraz Wam pokażę. Moje zapiekaneczki się zrobiły, więc już wyłączam, żeby się nie spaliły. Wczoraj zanim poszłam spać, miałam jakąś taką wenę twórczą, po prostu uznałam, że muszę coś namalować, narysować, ale tym razem nie farbami, więc malowałam sobie kredkami i moimi ołówkami do szkicowania i tak dalej. Efekty, nie wiem, czy już widzieliście, czy Wam zaraz je pokażę. Dajcie znać, co myślicie. Ogólnie kocham ciało. Kocham ciało, serio, po prostu jestem mega zakochana w ludzkim ciele.
Uwielbiam je rysować, malować i tak dalej. I uważam, że ciało to jest taka świątynia. Naprawdę. Kocham. Nawet jeżeli będziecie się śmiać, bo tam jedna rzecz może wyglądać trochę nie tak, jak chciałam. <laughs> I to nie są włosy jak coś, <laughs> tylko miał być cień, ale mi nie wyszedł. Jeżeli to oglądacie, to już wiecie, że to nie są włosy. Teraz uwaga, moja kolacyjka. Jest to bagietka czosnkowa z serem, ogór kiszony, parówa i kepicz. Także pozwalam sobie na taką dużą dosyć kolację i taki miszmasz trochę, dlatego że do godziny 13 nie mogłam nic dzisiaj zjeść. I zjadłam tylko pączyka w pracy, którego kupiłam w tej super budce. No i 4 pierogi, także wjeżdża mocna kolacja, siadam do jakiegoś serialu i trochę sobie odpoczywam, bo zawsze dni, kiedy chodzę do biura, są mega męczące, a zwłaszcza w pogodę taką jak dzisiaj, czyli taką bardzo jesienną. Ej, może słyszycie to w tle? Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Po prostu kocham to oglądać. Umyłam się i wiecie co, wpadłam na genialny pomysł, że zrobię sobie paznokcie, bo dawno już sobie nie robiłam sama. Zaczęłam robić sama i naprawdę dosyć okej to wychodzi, także zaraz będziecie mogli ocenić, jak już je sobie zrobię. Czy jutro jest kolejny dzień, kiedy idę do biura? No, muszę się coś ubrać i nie mam pomysłu co. Dobra, jednak nie było to takie super trudne. Wymyśliłam sobie, to jest mega długa sukienka, jak coś taka ołówkowa, z sweterkiem. A jeżeli będę się źle czuła w tej sukience lub nie będzie chciało mi się zakładać rajstop, to po prostu zarzucę na siebie dżinsy i sweterek, wszystko świetnie fituje. Odpalam sobie jakąś muzyczkę i zabieram się za robienie pazów. Mam nadzieję, że do godziny 22 się wyrobię i że po prostu sobie pójdę o jeszcze normalnej godzinie spać. Także let's go. Przygotowane już mam paznokcie i będę teraz je malować. Kochani, idę właśnie na autobusik. Pojadę do Mazury i jest pełno śniegu. Z jednej strony się cieszę, bo wiecie, jak jest śnieg, to jest tak mniej ponuro.
Trzymaj to jak możesz.
Trzymam.
Nie, on spadnie.
Nie.
Tak. Mój kot z smaczki. Które chcesz? Które? Chcesz? O, chcę. <laughs> Patrz, jak ciągnie. Tak, otwieramy.
Unboxing paczki.
A co tu nosisz? Jakieś mini paluszki pani mi poleciła. Zobaczymy, co z tego będzie. No poczekaj, poczekaj. Dobra. Paluszka. A co fajnego nam zrobisz do tego paluszka? Ładnie, poproś. Super. Trzeba sprawdzić, czy na pewno jest jadalne i bezpieczne.
Trochę się zastanawiała, ale może być.
No. Ona zawsze tak robi. Nie jest pies, którego szukasz. O, tu już jakaś dziura wykopana. Co ma być? Super, psina jesteś. A równaj ładnie. Równaj. O, nóżki. <laughs> Mogą być. Równaj. Dobrze. Poproś. O, jak pięknie. No, super. Jeszcze chcesz? Dobra, jeszcze jednego. Nie możemy tak dużo.
Zjemy jeszcze jednego? Zjemy, zjemy. No, zjemy.
Nie mogę jej tak dużo dawać, bo... Daj mi. Nie mogę jej tak dużo dawać, bo wszyscy w rodzinie mówią, że to jest wersalka i że utyła. Więc musimy trochę ograniczyć smaczki.
No, trochę tam je. Jak książulo kebaby.
Kontakt. Świetny kontakt, super. Super pies. Nóżki zrób. Ekstra. Ale suseł. Pięknie. Dobra, wystarczy już. Czemu ty mi tak przybliżasz?
Powiedz coś dla widza.
Widzu, wydaje mi się, że mój pies poleciłby te paluszki.
Jest polecajka pan?
Jest, bo już otwiera.
No, Lija poleca. Widzowie, kupujcie.
Łap. <laughs> To. Super psinka. Super, moja psineczka piękna.
Ja też chcę rzucić, e?
Dobra.
To?
No.
To jest ryba? No dobra.
Mhm.
To musisz ten, poczekaj. Siedź, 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 siedź. Cześć.
O shit. Na 100% ma zatkane gruczoły. Już widzę, że jedziemy do weta zaraz.
Czekaj, czekaj, pokaż.
Jesteśmy w moim rodzinnym miasteczku już od wczoraj. Jak pewnie widzieliście już mojego pieska, wczoraj trochę sobie z nim porobiliśmy sztuczek i spędziliśmy trochę czasu. No i zauważyłam, że się mega dziwnie zachowuje, więc oczywiście wieczorem pojechaliśmy do weterynarza i widzieliście ją w aucie, jaką przyjęła pozycję i minę. To jest jej klasyczne miejsce, jak jedziemy do weta, właśnie trzyma pyszczek między siedzeniami. No i okazało się, że miała zapchane gruczoły, więc szczerze, jak widzicie, że wasz pies się dziwnie zachowuje, to naprawdę ja jestem tego zdania, że zawsze lepiej jest pojechać i zobaczyć, czy wszystko jest okej. Także opróżniliśmy jej gruczoły i już wszystko jest super. I widać, że jest szczęśliwszym pieskiem. Teraz mój chłopak zabiera mnie właśnie na zakupy.
Tak jest, idziemy kupić jej spodnie.
Tak, idziemy szukać sobie jakichś spodni, więc idziemy zobaczyć. Strasznie wieje, ale jest piękna pogoda. Ogólnie przyszliśmy poszukać mikrofonów krawatowych, ale nie wiem, czy są.
Trzeba się zapytać pana, wiesz?
Także musimy znaleźć kogoś, żeby się zapytać. Robimy marynarzyk i kto przegra, ten płaci.
No, ale do ilu?
Do trzech?
Do trzech?
Do trzech.
3, 4.
3, 4, 1.
3, 4. 3, 4.
3, 4.
A.
Płacisz, płacisz, biorę wszystko.
No nie, no jak to?
Tempo. Dzięki widzowie za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał z wyjazdu do mojego rodzinnego miasteczka. Byliście z nami na zakupach, poznaliście mojego pieska. To nasz ostatni dzień tutaj na Mazurach, więc przyszliśmy sobie pochodzić nad jeziorkiem. Jutro z samego rana wracamy do Wawy, więc widzimy się w Wawie. Pa!